Podkarpacie to malowniczy zakątek w południowo-wschodniej Polsce. Podkarpacie to Bieszczady, najbardziej tajemnicze góry Europy. To właśnie one i bieszczadzka muzyka są wizytówką regionu. Unikatowe zabytki w postaci zamków, cerkwi czy skansenów dają żywy wyraz kultury i sztuki podkarpackiej. Podkarpacie to kultura pielęgnowana przez zespoły taneczne, promujące nasz region nie tylko w kraju, ale także na świecie. Podkarpacie to kolebka wielu znanych i poważanych osobistości kraju: Wojciecha Kilara, Ignacego Łukasiewicza, Aleksandra Fredry czy Krzysztofa Pendereckiego. Podkarpacie to prężnie rozwijający się ośrodek Polski z profesjonalnie rozwiniętą bazą lotniczą. Rzeszów to szybko rozwijające się miasto w Polsce. To miejsce sprzyjające inwestorom. Rzeszów to miasto, w którym każdy znajdzie coś dla siebie. Znajdujemy się w Międzynarodowym Porcie Lotniczym Rzeszów-Jesionka. Mieści się on w Dolinie Lotniczej, która słynie z rozwiniętego lotnictwa oraz ośrodków szkolenia pilotów. Jej serce leży w stolicy województwa podkarpackiego, w Rzeszowie. Znajduje się tutaj ponad 100 podmiotów z regionu, a także podmioty międzynarodowe zajmujące się produkcją maszyn do samolotów. Dlaczego właśnie Polska Południowo-Wschodnia? 100 lat historii lotnictwa. Ponad 70 lat historii przemysłu lotniczego. 90% polskiej produkcji w przemyśle lotniczym. Niskie koszty pracy i koszty produkcyjne. Politechnika Rzeszowska z rozwiniętym Wydziałem Budowy Maszyn i Lotnictwa. Środowisko przyjazne inwestorom. Niski podatek dochodowy od osób prawnych CIT. Centralnie zlokalizowane lotnisko o międzynarodowym charakterze. Bardzo dobre parametry lotniska i wyposażenie techniczne sprawiają, iż mogą na nim lądować nawet największe jednostki transportowe. Jako ciekawostkę mogę dodać, że rzeszowskie lotnisko jest określane mianem lotniska dobrej pogody.
W imieniu Europejskiego Stowarzyszenia Studentów Prawa ELSA Rzeszów
Zapraszamy już 3 i 4 kwietnia na Uniwersytet Rzeszowski.
Na drugą Ogólnopolską Konferencję Air Law and Technology.
Swoją obecnością zaszczyci nas wiele znamienitych gości.
Przed nami 2 dni niezwykle ciekawych i bardzo merytorycznych prelekcji.
Serdecznie zapraszamy!